All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Siemanko, to jest mój profesjonalny mieszator do likwidu wymyślony w ciągu paru minut. Tu mamy potencjometr, zasilanie ładowarką do telefonu, no jakieś dwa silniczki, dwie szajbki, gumka recepturka, kawałeczek magnesów, to jest zasadniczo dwa magnesy, taśma, trochę nitki i mamy oto taki wynalazek do mieszania likwidu. Coraz trochę ciemno, ale nie mam czym tego oświetlić, jest w tej chwili późno w nocy. I oczywiście jak zwykle się nudziło trochę, to, to się pomodziło. No widać liquid, tam się gdzieś miesza. <clears throat> Tu mogę oczywiście regulować prędkość, mogę oczywiście też o, całość odpiąć. No widać jest magnes. Tak zatrzymamy. A nie widać, jest drugi magnes. No i na tych magnesach przyczepiam. No i widać się miesza. O, tylko czasami jeszcze przestopowuję, muszę lepszy troszkę potencjometr do tego zrobić. Tego celu, żeby to się troszkę lepiej mieszało i kiedyś to trochę lepiej przemyśleć. No ale można troszkę zwiększyć obroty, tylko przy takich obrotach wiadomo się to nie wymiesza. No jeszcze troszkę mało. No taki sprytny mieszator do likwidu. Wymyślony na poczekaniu. <laughs> I cześć, cześć, czytaj Boszu. Zapraszam was do kolejnych dziwnych i fajnych filmów. <laughs> Yo!